Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny film 2 w jednym. Najpierw zajmiemy się daniem w kubku. Jest to kasza gryczana po węgiersku z warzywami. Bez substancji konserwujących, bez glutaminianu monosodowego, bez barwników, bez cukru. Waga 70 gramów, kaloryczność 383 kilokalorie, czyli całkiem sporo jak na taki mały kubek. Potrzebuję 150 ml wody. Bardzo ważna dla mnie informacja. Dobrze, chociaż tutaj jest podane. Zazwyczaj inni producenci tego nie podają. Instrukcja obsługi. U góry mamy takie fajne wieczko plastikowe. No i z czego to się dokładnie składa? Oprócz samej kaszy gryczanej typu instant mamy też warzywa suszone i liofilizowane. Papryka, pomidor, papryka czerwona i zielona, marchewka, czosnek, cebula, natka pietruszki, aromaty naturalne, przyprawy jak sól, suszony koncentrat soku z cebuli. No i nie ma tu żadnej chemii, żadnych wypełniaczy i innego syfu. Wszystko jak najbardziej ok. Jak to wygląda w środku? W środku oczywiście linia, dokąd nalewać wodę też jest. Jak ktoś sobie nie ma gdzie tego odmierzyć, to bez problemu ma miarkę w środku w kubku. Oczywiście to jest danie bezmięsne. Jak chcemy coś z mięsem, to po prostu musimy sobie wkroić tutaj coś własnego. Przynajmniej więcej kalorii będzie. Woda powoli się gotuje. To w zasadzie nam jest niepotrzebne całkowicie. Zalewamy wodą. Porządnie mieszamy jak zwykle. No i zamykamy tym wieczkiem.
Bardzo dobra sprawa, lepsza niż takie coś, które przeważnie jest w innych kubkach. Tutaj lepiej nam się to zrobi. No i czekamy przynajmniej te 5 minut. No i sprawdzamy. Tak to wygląda. Całkiem gęste się to zrobiło. Nalałem tyle wody, ile chcieli. Poprzedni kubek też był w miarę gęsty. Możliwe, że do tych innych kubków, gdzie trzeba nalewać 200 ml wody, też trzeba nalać mniej, bo niektóre takie wyglądają, jakby zbyt rzadkie wychodziły. Tak to ładnie wygląda, kolorowo. Kasza mięciutka. Te warzywa również. W smaku nie jest to takie złe, ale zdecydowanie trzeba to doprawić. Według mnie zbyt mało tutaj przypraw dodali. W sumie pieprz to raczej wystarczy. Soli raczej dodawać nie trzeba. Jeszcze przemieszać. No teraz już jest bardziej lepszy smak. Czyli zdecydowanie kubki z tej firmy, bynajmniej te dwa, na pewno wymagają doprawienia. No chyba że lubimy mdłe jedzenie szpitalne. To wtedy tak. No trochę to jakby takie, ta kasza zbyt może przesuszona jest. Może minimalnie więcej wody dolać. Ale jeszcze nie jest tak źle. Jest to jak najbardziej dobre, o ile ktoś lubi takie wegetariańskie jedzenie. Bezmięsne. Ale tak jak mówiłem wielokrotnie, zawsze coś swojego możemy tutaj dokroić. Jakąś suchą krakowską, kabanosy, czy coś z puszki.
Ale ogólnie danie jak najbardziej ok. Chociaż nie wiem, co to ma wspólnego z Węgrami. Wystarczy, że dodają dwie rodzaje papryki i to już jest po węgiersku. No to po prostu kasza gryczana z warzywami. Te pomidory w miarę tu są dobrze wyczuwalne. Taki dość mocny aromat jest ich. Więc ogólnie nie jest jeszcze to takie złe. Powiedziałbym, że nawet bardzo dobre. Chociaż ten wcześniejszy kubek z tej samej firmy był według mnie nieco lepszy. Ale ten jest jak najbardziej też w porządku. Ja bynajmniej jego polecam. Jak najbardziej. Tak jak i poprzedni produkt tej samej firmy. Gdzie to oczywiście kupić, jak i cena. Jak zwykle pod spodem w opisie. To oczywiście jeszcze nie koniec. Teraz będzie o ładowarce solarnej, która została zakupiona dzięki widzowi mojego kanału Deno1989, za co bardzo dziękuję. Więc zapraszam do dalszego oglądania. Słońce świeci. Niestety jest trochę chmur, więc trzeba nagrywać pomiędzy chmurami. Test ładowania dwóch urządzeń przy pomocy ładowarki solarnej. Mamy tu podłączony telefon i powerbank. Telefon daje nam 0,61 A, 4,83 V. Powerbank w tej chwili 0,80 A, 4,82 V. No w zasadzie telefon to pracuje na pełnej mocy, powerbank trochę mniej. O, teraz jest 1,16 A. No oczywiście te wyniki będą się nieco zmieniać co pewien czas. No ale ogólnie nie jest jeszcze tak źle przy dzisiejszym zachmurzeniu. Trochę lepiej mogłoby być przy nieco lepszym słońcu. Ale i tak według mnie nie jest jeszcze tak źle.
Także jak widać, bez problemu dwa urządzenia można naraz ładować. I to nawet całkiem dobrym prądem. Jak na razie ładowarka solarna bardzo dobrze się sprawdza. Jak dla mnie oczywiście. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.